Dzień dobry Państwu, witam w programie Zagadki Techniki. Dzisiaj sprawa smutna, świeża, pożar mostu Łazienkowskiego. Są ze mną pan inżynier Maciej Kaczyński i pan inżynier Maciej Sosnowski.
Witam.
Dzień dobry Państwu.
Panowie, dlaczego to się stało?
Najprawdopodobniej wynikło to z wadliwej konstrukcji poszczególnych przęseł, do których zgodnie z sugestiami inżyniera Kaczyńskiego napchaliśmy bardzo dużo makulatury, środków łatwopalnych, dynamitu, nafty.
Jest to całkowicie moja wina. Spartaczyłem to. Naraziłem życie wielu ludzi. Przepraszam.
Jak teraz wygląda pana życie osobiste?
Aktualnie dużo piję. Żyję sam. Uważam, że do niczego się nie nadaję. Jestem dosyć żałosny i groźny tak naprawdę. Na miejscu ludzi, którzy odpowiadają za takie rzeczy, odsunąłbym siebie od...
A pan dalej pracuje jako inżynier technik przy budowie mostów.
Tak, dalej pracuję w zawodzie. Obecnie nadzoruję oddanie do użytku mostu nad Odrą.
I z tego co wiem, tutaj pan inżynier Sosnowski też współpracuje.
Tak, no ten most nad Odrą to też jest jakby taka nasza konstrukcja.
Dalej z tych materiałów?
Tak, przyznajemy się do tego, że to jest jakby cały czas ten sam pomysł.
One są łatwopalne przecież.
Tak, ale jakby mnie osobiście w konstrukcji mostu według pomysłu inżyniera Kaczyńskiego jakby pociąga taka wizja, no, taki naprawdę oryginalny pomysł, żeby robić mosty z materiałów łatwopalnych.
Bo rozumiem, że to wypełnia w znacznej mierze panu życie, po prostu praca przy mostach, ale jakieś hobby, tak poza już kwestiami mostowniczymi, inżynierskimi.
Ja bardzo lubię się zrelaksować nad rzeką, rybka, wędkarstwo. Chociaż tak naprawdę cały czas myślę o samobójstwie i
Ja jestem zupełnie pochłonięty pracą inżynierską. Nie rozumiem, jak można mieć hobby, kiedy człowiek jest zaangażowany w swoją pracę, wyszukuje coraz bardziej łatwopalnych, wybuchowych materiałów, które można by w te przęsła ładować, betonowe.
To był program Zagadki Techniki, smutne wydanie. Jednak mimo wszystko parę recept technologicznych poznaliśmy, za co dziękuję gościom.